A G.
Ogień. Piszę sobie późną nocą, trochę mi się nogi pocą. Siedzę se na kiblu boso, nie przejmuję się niczym, no bo po co? Do szkoły jadę sobie mazowiecką karocą, czyli K M, spierdalam przed zieloną procą. Chce mi wjebać mandat, oh man. Catch me if you can. Catch me if you can, catch me if you can. Wchodzę sobie w to jak w masło, jadę równo, smaruję płasko, pikantny jak sos tabasco i ziomkami lecę na miasto i wyjebane mamy na to, co masz do gadania szmato, za oknami robi się już lato, jest szesnaście, zioma sprawdź to. Moje nominacje to Bartosz, Kuba, Marcel, Igor, Dawid i Lidka.